Dzień dobry Państwu, witamy w najnowszym spięciu biznes alert kropka p l. Jest ze mną redaktor naszego portalu Michał Perzyński. Witaj, Michale.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzisiaj, dzisiaj chcemy porozmawiać o technologii wychwytania, wychwytywania i składowania C O dwa, czyli C C S. Mogli Państwo o tym słyszeć, więc zapraszamy. Więc Michale, pierwsze pytanie. Czym właściwie jest C C S?
Więc zacznijmy od tego, że C C S sam jako taki nie jest technologią, tylko to jest właściwie proces, który polega na tym, żeby zapobiegać emisji dwutlenku węgla do atmosfery. I C C S stosuje się głównie przy dużych zakładach, które emitują dwutlenek węgla, takich jak elektrownie, rafinerie, duże zakłady produkcyjne, po to, żeby go potem składować. Oczywiście wiemy, że w ramach polityki klimatycznej wszystkie kraje teraz starają się ograniczać swoje emisje dwutlenku węgla. Także jest to, C C S jest jednym z rozwiązań, ponieważ przy niektórych procesach produkcyjnych łatwiej będzie zastosować pochłanianie i sekwestrację dwutlenku węgla niż właściwie ją ograniczyć. I chodzi tutaj o to też, że ten dwutlenek węgla, który jest wychwytywany z dużych zakładów produkcyjnych, jest potem wtłaczany do podziemnych, do takich miejsc jak wyrobiska po, po wydobyciu ropy czy gazu na przykład na morzu. I samo, samo wtłaczanie dwutlenku węgla do, do złóż różnych, właśnie czy to ropy, czy gazu, to nie jest właściwie zjawiskiem nowym. To się robi właściwie od, od lat, nie jest to nowa technologia. Chodzi o to, że do tej, do tej pory było na przemysłową skalę to robione po to, żeby zwiększyć wydobycie. Teraz natomiast różnica będzie polegała na tym, że już te źródła, te złoża, które już będą poza, poza, zakończy ich eksploatacja, będą teraz służyły głównie jako właściwie magazyny dwutlenku węgla.
Słyszeliśmy, że słyszeliśmy podczas ostatniej konferencji Nafta i Gaz, że Orlen i Lotos przymierzają się do wdrażania tej technologii. Mówiłeś też, że w Europie te projekty są realizowane, więc chciałbym cię zapytać, jakiego typu to są projekty?
Tak, więc rzeczywiście już pierwsze projekty pilotażowe i nie tylko pilotażowe funkcjonują już w różnych krajach Europy, we Włoszech, w Niemczech, w Danii, Wielkiej Brytanii. Natomiast również w Polsce już istniały, już dekadę temu były projekty pilotażowe, na przykład koło elektrowni Bełchatów. Natomiast rzeczywiście tutaj przykuła uwagę wypowiedź przedstawicieli P K N Orlen i Lotos Petrobaltic na konferencji Nafta Gaz Chemia, której Biznes Alert kropka p l był patronem medialnym. No i rzeczywiście te dwie firmy, które niedługo będą połączone w związku z fuzją, przymierzają się do, do wdrożenia pierwszego takiego swojego wspólnego projektu C C S. I projekt ten miałby polegać na tym, że dwutlenek węgla miałby być zbierany przy zakładach, przy zakładach Orlenu. Tutaj przedstawicielowi P K N Orlen, członku zarządu P K N Orlen, panu Józefowi Szewczakowi chodziło o rafinerię w Płocku.
Nie, nie chodzi tu o stacje i parówki, to w żadnym wypadku.
Nie, nie, nie. Chodzi tutaj o, o, o rafinerię w Płocku, która jest, jak wiadomo, każda rafineria jest dużym emitentem C O dwa i niestety dopóki firma prowadzi działalność rafineryjną, a wygląda na to, że polskie spółki naftowe nie będą się z niej wycofywać w, w następnych latach, to musi, żeby ograniczyć swój ślad, ślad węglowy, musi zainwestować w, w C C S. No i tutaj rzeczywiście była rozmowa podczas panelu dyskusyjnego dosyć ciekawa o wspólnym projekcie C C S. Miałoby to polegać na tym, że Wisła miała być udrożniona po to, żeby, żeby na barkach płaskokadłubowych można było transportować w zbiornikach dwutlenek węgla, który był, spływałby Wisłą do Bałtyku, aż do źródeł, aż do właściwie złóż, na których działa Lotos Petrobaltic, żeby właśnie w tych złożach, żeby do tych złóż właśnie zatłoczyć dwutlenek węgla. I tutaj można przypomnieć wypowiedź prezesa Lotos Petrobaltic, pana Grzegorza Strzelczyka, który zwrócił uwagę na to, że żeby to się mogło stać, będą potrzebne zmiany w regulacjach, to znaczy musi być znowelizowane pra-, polskie prawo geologiczne, które do tej pory w ogóle nie przewidywało takiej, takiej możliwości jak, jak gromadzenie dwutlenku węgla w, w otworach pod ziemią. Więc, więc rzeczywiście jest to, jest to pewien taki projekt, który dotychczas nie był, nie był jakimś głównym tematem podczas debat na, te, na tego rodzaju panelach. I trzeba też zaznaczyć, że to nie tylko z polskich firm, nie tylko Orlen, nie tylko Lotos patrzą na C C S, tylko również Grupa Azoty, która, tak jak pamiętamy, przy produkcji nawozów również jest, powstaje duża, poważna emisja C O dwa, więc z pewnością takie firmy jak Grupa Azoty również byłyby w jakiejś perspektywie zainteresowane C C S.
Wspomniałeś o emisjach i teraz jeszcze chciałbym tak nawiązać do tego raczej ekonomicznego aspektu, czyli jak kształtuje się rachunek ekonomiczny C C S.
To znaczy tak, trzeba sobie tutaj odpowiedzieć na pytanie, bo dopóki, bo to ma rzeczywiście poważny związek z problemem cen, rosnących cen uprawnień za emisję C O dwa. I dopóki te ceny uprawnień były niskie, to, to firmy nie czuły jakiego, jakiejś motywacji do tego, żeby przyspieszyć działania związane z C C S. Teraz natomiast, kiedy, kiedy te, od, właściwie od już ponad roku te ceny emisji szaleją, co jest właściwie dużą bolączką dla polskich koncernów energetycznych, bo cena emisji tony dwutlenku węgla teraz oscyluje wokół osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu euro. Więc rzeczywiście ten C C S zaczyna być coraz bardziej atrakcyjną opcją dla, dla, dla polskich spółek i wydaje się, że być może w przyszłości nawet będzie konkurencyjną opcją. Też trzeba zaznaczyć, że tym bardziej będzie konkurencyjna, że są również propozycje, żeby te, te emisje dwutlenku węgla, które będą zatłaczane i wychwytywane, żeby to odliczyć już od obowiązku zakupu emisji dwutlenku węgla. Więc rzeczywiście Chociaż nie mamy dokładnych obliczeń, to rzeczywiście mamy przesłanki do tego, żeby stwierdzić, że z biegiem czasu może się to coraz bardziej opłacać.
Dziękuję Ci, Michale, za wytłumaczenie nam tego całego tematu C C S. Państwu dziękujemy za uwagę. Dzięki, Michał.
Dziękujemy bardzo i w takim razie do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Do usłyszenia. Zapraszamy do lajkowania i subskrypcji naszego kanału. Pozdrawiamy.